Cześć, witajcie, ja jestem Malta i po dłuższej przerwie na kanale wracam na rejony. A dziś będziemy zajmowali się tym oto gigantycznym mob grinderem, który jest za moimi plecami. Jeżeli chcesz wiedzieć, jak to zrobiłem, czemu przerwa i innych informacji, zostań do końca. Z góry dzięki. A więc farma expa. Większość graczy robi ją w endzie i zabija przy tym endermany. Ja chciałem, żeby to było w overworldzie, tak żebym miał zawsze do tego dostęp i wykorzystałem przy tym mob spawnery. Mob spawnery, które dają mi naprawdę wysoką efektywność i wydajność samej ekspiarki. Mob spawnery zebrane. Pora iść budować, ale najpierw weźmy trochę kobla. Ale zanim ruszymy jeszcze z budową, zlokalizujmy odpowiedni na to teren. Jak możecie zauważyć, nasza niby wyspa mogłaby się nadawać, gdyby tutaj na środku był normalny teren. Ale no, że niestety nie ma, no to tego nie możemy wykorzystać. Za to mamy tutaj zaraz obok kolejną wyspę, która już się w stu procentach nada. A więc co? Pora tutaj zabrać się za robotę. Mob Grinder dzieli się na trzy części. Te elementy to platforma do respienia potworów z blokadą respienia się pająków, rynny, gdzie moby wpadają, i platforma Killing Chamber, gdzie zabijane są potwory. Za to Mob Grinder z wykorzystaniem mob spawnerów różni się tylko tym, że nie ma platformy do respienia.
Za to wszędzie jest wylana woda, tak aby każdy potwór mógł się zbierać w jednym miejscu. Mob spawner aktywuje się w pobliżu gracza, ale jaka to jest odległość? Maksymalna odległość, na jaką gracz może być oddalony od spawnera, to szesnaście bloków w górę i w dół. Ale nie jest to kwadrat, tylko promień, a więc w promieniu szesnastu bloków od nas możemy zrobić koło, ale że ja chciałbym, żeby to było wszystko symetryczne, zrobiłem platformę trzy na trzy, przez co aby z każdej strony Killing Chambera był aktywowany każdy spawner, musiałem zrobić koło o mniejszym promieniu, a dokładniej mówiąc trzynaście bloków promienia, nie licząc środka. Nasz mob grinder jest gotowy. Teraz co widzicie, to tylko i wyłącznie powtórka z Create'a i to dlatego, że nasza główna budowla jest już po prostu zrobiona, a chcę wam dać po prostu czysty, fajny materiał. Więc co, zabieramy się teraz za obudowanie i dekorację. No to co, projekt jest już gotowy, wystarczy teraz go zaploadować do naszego świata. Zrobimy to przy pomocy blueprintów. I następnie jak to zrobimy, ustawimy wszystko i zbierzemy materiały i możemy zacząć budować.
A więc tak, na naszej liście na pierwszym miejscu znajduje się cobblestone, stone i stone bricki. A że mówimy o wydobyciu kilkuset tysięcy bloków, no to kopanie nam nie wchodzi w grę. A pozostaje nam tylko i wyłącznie zrobienie odpowiednich farm. No i jak widzicie, na naszym świecie jest tutaj nasza stara farma cobblestone'a. Ja ją trochę, jak możecie zauważyć, ulepszyłem, poprawiłem. Także dodatkowo mamy, słuchajcie, smelter, który nam się przydał przy robieniu innych, słuchajcie, materiałów. Tak, słuchajcie, powstały tutaj cztery millstone, które nam generowały również inne materiały. Kolejnym na naszej liście blokiem jest glowstone, którego potrzebujemy paręset sztuk. Niestety farmy na to jako takiej nie ma, więc pozostało mi tylko i wyłącznie zbieranie go ręcznie. Kolejnym naszym blokiem na liście jest Tiled Grey Stained Glass Pane, czyli kafelkowa szara witrażowa szyba, którą uzyskujemy poprzez umieszczenie Grey Stained Glass Pane w Glass Blower i możemy otrzymać sobie nasze Tiled Grey Stained Glass Pane. Kolejny na naszej liście item to jest Industrial Iron Bars, który pozyskujemy z Industrial Iron Ingot. A żeby uzyskać Industrial Iron Ingot, potrzebujemy sztabki żelaza, która jest ściskana przez prasę hydrauliczną w basinie, a basin jest ogrzewany przez Blaze Burner. No to co, te materiały to jest tylko i wyłącznie część z naszej listy. Wszystkiego wam nie będę pokazywał, bo tego po prostu jest za dużo. Teraz na ekranie wam wszystkie materiały pokazałem, które musiałem zebrać i to wszystko przygotować. Więc lecimy dalej już ogarniać budowę.
Budowa naszych ścian zajęła jej troszkę dużo czasu, a zajęłoby jeszcze dużo więcej czasu, gdyby nie to, że poszedłem do e, Deep Darku i znalazłem książkę Swicksniff trzy. Dzięki tej książce dużo szybciej udało mi się to wszystko skończyć i to wszystko zbudować. No i tak, dzięki Swicksniff zdobytemu w Ancient City udało mi się te ściany dokończyć naprawdę w bardzo szybkim tempie. No to słuchajcie, nadszedł ten moment. Nadszedł ten moment na naszym świecie, gdzie podczas tego projektu, poza miłym, przyjemną budową, jakby nie patrzeć, ścian, które naprawdę były przyjemne do budowania, bo tylko no, trzeba było chodzić w tą i we w te, więc tutaj nie było problemu. Nadesz, nadszedł moment, gdzie trzeba było zrobić w końcu okna i balkony. Był to bardzo proces długi, żmudny i mozolny. Mnie naprawdę się nie chciało tego robić. A widząc, ile jeszcze pracy przede mną, ile pracy mnie jeszcze czeka, żeby to zrobić, Ja po prostu wymiękłem. Wymiękłem w to na dobre. No i tak trzynastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku powiedziałem sobie, dobra, na dzisiaj basta. I zacznę i dokończę to właściwie następnego dnia. Następny dzień niestety okazał się tym samym dniem, co trzynasty. I tak to było powtarzane rytmicznie aż do dnia dwudziestego pierwszego listopada, kiedy przysiadłem na nowo do tego projektu i sobie tak pomyślałem, kurczę, trzeba to jednak zrobić. Ale no niestety, wypaliłem się mocno w tym projekcie, widząc, ile jeszcze pracy mnie czeka, jakie to będzie żmudne i nudne. Ale no niestety, musiałem to jakoś zrobić. A żeby umilić sobie ten czas, aby ten czas podczas budowania tych wszystkich okien i balkonów minął mi jak najbardziej przyjemnie, a zarazem, żeby ta praca nie była aż tak mozolna. Muzyczka idealnie. I dodatkowo zrobiłem sobie jetpack z moda Create, który naprawdę bardzo, ale to bardzo mi pomógł, bo dzięki temu jetpackowi udało mi się osiągnąć to, tą budowlę. Dzięki temu, że to miałem, jakby nie patrzeć, zrobiłem cały projekt, cały budynek bardzo szybko i przyznam wam szczerze, nie spodziewałem się tego, że to jednak może być aż tak przyjemne, bo dzięki jetpackowi mogłem na parę bloków się wzbić w powietrze, dobudować sobie platformę i zacząć kolejne piętro robić. A tak to za każdym razem musiałbym się podsadzać, budować, podsadzać, budować. Dzięki czemu nie zmarnowałem dużo czasu, a poświęciłem przy... a zrobiłem, znaczy połączyłem, tfu, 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 połączyłem przyjemne z pożytecznym. O! Więc co? Przedstawiam wam proces, jak zrobiłem jetpack. Przedstawiam wam proces, jak dalej się potoczyła budowa. No i co? Zapraszam do oglądania. I słuchajcie, co tam jeszcze było. To, to, andezyt, czyli wszystko mamy. Teraz potrzebujemy trzynaście large crafting table. Mechanical crafterów trzynaście. Powiedzcie, że ja tam jeszcze mam jakieś komponenty, proszę. Oczywiście, że nie. O matko. Dobra. Rose quartz musimy sobie porobić. Od razu zapamięci, tylko nie wiem, czy ja je tutaj mam. Oczywiście, że nie mam, ale dobra. Eee, tu, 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 Rose quartz.
Dobra, to już musi nam niestety wystarczyć. Dobra. To chyba jeszcze tylko będę potrzebował. No i tutaj okazało się, że jakimś cudem mój zestaw energetyczny, który produkował energię kinetyczną, czyli to był ten silnik parowy, nie wystarcza, żeby móc wszystko podtrzymywać, jakby nie patrzeć. Nie mógł podtrzymać mi przy pracy mechanical cra- crafterów, e, a zarazem windy. Jakimś cudem wody zabrakło. Nie wiem dlaczego, ja chciałem problem jakoś rozwiązać i po dłuższych spekulacjach, dłuższych rozpoznaniach w końcu udało mi się to zrobić. Teraz tu. Teraz serce. I potrzebujemy chyba andezytu, tak? No nie, jak to jest? Ej. Czekajcie, jest to pokazane? Ej, wait, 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 wait. Bo ja nigdy nie robiłem ogólnie z... Nigdy nie robiłem, słuchajcie, z tymi e, mechanical crafterami. Czekajcie, zobaczmy sobie, jak to działa. No i tu się okazał kolejny problem, a mianowicie jak używać mechanical crafterów. Niestety albo istety, to jest moje pierwsze podejście na tak zaawansowanym poziomie z modem Create. No, niestety, słuchajcie, mechanical crafterów nie za dobrze rozumiałem, jak działały, ale się nie poddałem i po dłuższej walce, bo się nie poddawałem, walczyłem do końca, zrozumiałem, jak one działają i mimo wielu błędów, jak i prób, w końcu udało mi się to uzyskać. A przy tym zdobyłem ukryte osiągnięcie, o którym w ogóle nie miałem pojęcia. Co? Aha. No nieźle. Jeszcze ukryte osiągnięcia wale.
No co jest? Halo! Jak ja to mam uruchomić? O właśnie! Yo! Dzieje to się nareszcie! Jest! Mamy jetpack! Nice! Udało się! Brawo! Nie no, super! Jestem mega z siebie zadowolony, że w końcu mi się to udało zrobić. Ale dobra. Czas na poodkładanie zbędnych materiałów i pójście go przetestować. Dobra, a teraz lecimy z tym. Zobaczycie, jak to cholerstwo działa. Dobra. E, weźmy krok w tył z naszymi jakby projektami, konstrukcjami, żeby latać w przestrzeń. Potrzebuję to wody i paliwa, żeby operować. E, weź to w swoją drugą rękę. Następnie rzuć paliwo albo wodę, naciskając e, klawisz Q. I tylko tyle. Czyli, czekajcie, żeby to nam... Czekaj, wezmę sobie stack tego, a następnie wodę. Yo! Ale to działa zarąbiście! Ile to jest? Ała, moje uszy! Ała! Ej, dobra, czekajcie, no, naładujmy to na maksa, naładujmy to na maksa. I mamy tysiąc sześćset na tysiąc sześćset. Um, dobra, zaraz zobaczymy, jak to działa, słuchajcie. Bo jestem naprawdę... Ja nie wierzę, jestem naprawdę mega podjarany tym. Czy to jest lepsze od elytry?
No i niestety, słuchajcie, okazało się, że mamy kolejny problem. A mianowicie nasza winda, którą robiliśmy parę odcinków wstecz, odmówiła posłuszeństwa. I domyślam się, że było to spowodowane tym, że przeciążony był system jakby naszej energii kinetycznej i po prostu muszę od nowa całą windę zrobić. Całą windę jeszcze raz zarobić, zbudować, skleić i wtedy będzie działać. Ale na ten moment zabierzmy się po prostu za dokończenie projektu, bo wam się film przyda. A windą zajmiemy się w następnym odcinku.
No i tak, słuchajcie, zbliżamy się wielkimi krokami do końca projektu. Przyznam wam szczerze, te wszystkie miesiące, które tutaj spędziłem przy tym projekcie, no naprawdę bardzo, bardzo mocno na mnie wpłynęły, jak to można tak nazwać. Aczkolwiek, jeżeli to oglądasz, bardzo jestem ci wdzięczny za to, że doceniasz mój wkład, mój trud, moją pracę jakąkolwiek, którą wkładam w ten projekt. Ale wracając, udało mi się skończyć ten projekt. Film jest już dla was. Mamy dwudziesty dziewiąty styczeń dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a zaczynaliśmy to, przypomnę wam, w październiku, jak dobrze pamiętam. Trochę miesięcy minęło, ale nauczyłem się jednego przez ten okres. Jeżeli ch-, potrzebuję robić takie większe projekty, to zrobić je. Ale dla was przygotować coś na zapas, abyście mieli po prostu cokolwiek do oglądania. Ale dobra, nie przeciągając, kończymy. I widzimy się już w następnym materiale na tym kanale. Ja wam z góry dziękuję za oglądanie. Ja jestem Malta. Cześć i czołem.